Dzień dobry, moi drodzy. Cóż za wspaniały poranek. Wyspałem się w końcu porządnie. Ognisko miałem całą noc. Jeszcze jest żar gorący. I pomyśleć, że miałem zaledwie kilka kawałków drewna. To drewno pustynne jest niesamowicie, niesamowicie wręcz twarde. A w związku z tym, że jeszcze jest gorąco tutaj, to sobie zrobię herbatkę. Jestem właśnie w porcie, w którym naprawia się łodzie i które też przypływają tutaj zakończyć swój żywot. Jest to zdecydowanie nieturystyczne miejsce. <laughs> Wchodzimy do kanionu Czachkuch. Czachkuch. Jakoś tak się to wymawia. Chyba. Przynajmniej tak się pisze. <laughs> Ładna, zielona dolina. Miejscami jest woda, w której się myślę wykąpać, bo na pewno będzie cieplutka. Te wszystkie drzewa tutaj to akacja, taka prawdziwa, z maleńkimi listkami i dużymi kolcami. Chociaż nie, tutaj to jest jeszcze jakaś inna odmiana, bo w Afryce to takie kolce są, jak listek ma pół centymetra, to kolce tam mają po 5 centymetrów. A te trochę inaczej jeszcze wyglądają akacje, bo mają małe kolce, małe liście. U nas z kolei rosną z dużymi liściami i bardzo małymi kolcami akacje, prawda? Wow, zaczyna się robić ciekawie. Kurde, ale much tutaj lata. Muchy są przesrane.
Teraz mogę zdecydowanie stwierdzić, że jednak tam, gdzie jest ciepło i słonecznie, to o wiele lepiej się człowiek czuje podróżując, bo przez poprzednie 2 tygodnie całe Bałkany, Turcja i północ Iranu, <laughs> tam gdzie było zimno, no czułem, że coś nie gra, czułem, że <laughs> nie chcę być w tej podróży, że nie podoba mi się, że czegoś w niej brakuje. I okazało się, że to po prostu było brak słońca i zimno. Tutaj się czuję od razu, że żyję, że chcę być już w tej podróży. Z dnia na dzień coraz bardziej. A teraz wchodzimy do kanionu, a raczej wąwozu. To jest wąwóz. Zapraszam na wycieczkę. Te tutaj to studnie głębinowe. Zajrzałem do środka, no ze 30 metrów to jak nic. Także lepiej w taką dziurę nie wpaść, bo to koniec. O! Naprawdę niezwykłe miejsce. Tutaj chłopaki są. Salam! Ja pierdzielę, ale... Wow! Nie wiem nawet co powiedzieć.
Miejsce to jest zdecydowanie jednym z najbardziej niesamowitych miejsc, w jakich byłem kiedykolwiek. Takie formacje dotychczas widywałem tylko na filmach, na zdjęciach i to było w USA. A ja jestem w niesamowitym Iranie, znacznie bliżej, wielokrotnie taniej, a równie pięknie, jak nie piękniej. Dobra. Nie, w tej wodzie jednak się nie będę kąpał, bo to stojąca. Tam nie wygląda najlepiej. O! Ja pierdzielę. Patrzcie Państwo, no dalej się da iść. Jeszcze dalej się da iść.
Wow! To idziemy, jak się da i zobaczymy, gdzie wyjdziemy, czy w końcu nie będzie się dało już iść. Ło, kolejna studnia. O, to są bardzo niebezpieczne miejsca. I dalej nie przejdę. Czy ja mówiłem coś o tym, że dalej się nie przejdzie? Przeszedłem właśnie. Hej! Cisnę dalej w takim razie. Dołem czy górą? Sprawdźmy górą. Na razie wydaje się to lepszą opcją. Ejo! Ale jest pięknie. Nie wiem, co mam powiedzieć po prostu. Po prostu jest pięknie. No, robi się ciekawie, że tak powiem. Ech, przeszedłem. O! Dokąd ja idę? Wow, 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 wow. Hola, hola, amigo. No.
Dobra. Tego nie przejdę. A i tak nie ma po co dalej. Zaraz zobaczmy. Nie czuję się już pewnie tutaj, żeby dalej iść. Trzeba wiedzieć, kiedy odpuścić sobie. Wyszedłem na powierzchnię, bo to, że na ludzi, to nie powiem. <laughs> No i właśnie w tym miejscu kończy się wąwóz. Nie było szans przejść dnem całego. Perfekcyjna miejscówka pod biwak. Perfekcyjna.